Dzień dobry, dzień dobry, kochane bliźnięta, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na horoskop od pierwszego do dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną informacją i wskazówką dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie się zapoznać z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie yy, na kalendarz i w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Może się zdarzyć tak, że tych wolnych godzin nie ma, bo jest dzień już zajęty, to musicie po prostu przejść do innej daty. Yy, godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, musicie sobie ten czas przeliczyć po prostu. Ja z kolei dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście. Przypominam o Waszej aktywności. Lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie, bo od tego zależy kolejność y, nagrywania horoskopów. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały kanału, gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Karty już lecą, widać, że są gotowe. Więc zaczynamy, moi kochani, bliźnięta, finanse od pierwszego do dziesiątego listopada. Już patrzymy, finanse. Bliźnięta się czują oszukane, albo uważajcie na jakiegoś złodziejaszka, bo e, te dwie karty to po prostu mówią o jakimś oszustwie, tak? Ktoś prób- może Was próbować tutaj oszukać i, i musicie być e, przebiegli. Niemniej tutaj macie opiekę z góry, ale uważajcie, tak? Uważajcie, bo no może to też chodzi o waszą przebiegłość i jeśli chodzi o pracę, tak? Że macie ogromny potencjał i powinniście po prostu nie dać sobie w kaszę dmuchać, tak? Swoją, poprzez swoją wiedzę i inne rzeczy. Niemniej tutaj jest przestroga, by uważać, by ktoś wam... Uwaga na portfele, uwaga na torebki, uwaga na pieniądze, no albo no, na jakieś kalkulacje tutaj bankowe, tak? Dociągniemy karty, zobaczmy, co tutaj jest na rzeczy. Jeżeli będziecie kupować nieruchomość, to uważajcie przed podpisaniem umowy, starajcie się wszystko wyjaśnić, bo może być fajna umowa, a pod spodem małym druczkiem może być coś dopowiedziane, co może się mm, okazać, że będzie oszustwem i sprawy wylądują w sądzie. Więc tutaj, no moi kochani, uważajcie, bądźcie po prostu bardzo ostrożni, tak, by się tutaj nie dać oszukać. Działajcie powoli, Bo uważajcie też na plotki, może ktoś was po prostu posądzić, tu może być jakieś pomówienie, tak? W każdym bądź razie będziecie się domagać sprawiedliwości. Taka jest przestroga, moi kochani. Także tutaj, jeżeli też kupujecie posiadłość, to też uważajcie, dobrze obejrzyjcie dom, posprawdzajcie wszystkie zakamarki, no bo po, po prostu mogą być jakieś wady ukryte, tak? Też również. No tak to wygląda, kochani. Także taka przestroga, tak? W pracy też uwaga, co mówicie, do kogo mówicie, po prostu bądźcie ostrożni. No i teraz zobaczymy, kochani, co u Was w uczuciach, tak? Uczucia dla bliźniąt od pierwszego do dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Uczucia. No też jakieś rozczarowanie, ale ja myślę, że to się przekłada, że to się wiąże z pracą, tak? Uważajcie na zdrowie, skupcie się na sobie, tak? No yy, widać, że po prostu to oszustwo tak jakby działa na was, tak? I tutaj po prostu emocjonalnie yy, bardzo yy, reagujecie, tak? Może warto gdzieś wyjechać po prostu, ale mówię, nie zwracać uwagi na plotki, yy, dążcie do prawdy, analizujcie, yy, może nawet nie sami, dążcie do wiedzy, drążcie temat, bo tutaj coś jest na rzeczy. No może być tak, że też no, niektórzy się rozwodzą, tak? I może być tak, że partner będzie po prostu was próbował wykiwać. No różne są sytuacje, tak? Jeśli chodzi o sprawy majątkowe, no to różnie to może być. No ale dociągamy, zobaczmy, co tutaj, jeśli chodzi o uczucia. Hmm, równowaga w dawaniu i braniu. Może po prostu wy za czymś tęsknicie. Hmm. Tu jest odchodzenie, być może, słuchajcie, bo tu je, może być tak, że pojawia się nowa osoba i wy musicie pozostawić przeszłość. Wy być może się oszukujecie, że ta osoba do was wróci. To należy zostawić, tak? Tutaj po prostu odejść od tej przeszłości, mm, przepracować to z samym sobą, z, ze swoją e, głębią, tak? E, przeanalizować, że nie, nie było tej równowagi w dawaniu i braniu, że ciągle musieliście czy musiałyście e, polegać tylko i wyłącznie na sobie. E, a może za dużo w kobietach było tej energii męskiej, tak? Że tylko ja sama, ja sama, wszystko ja sama i po prostu facet się wycofał, bo powiedział, no kurde, nie dam rady. Więc tutaj taka, taka sytuacja, tak? E, więc um, Coś musicie przerobić, drogie bliźnięta, więc tutaj jest coś na rzeczy, ale praca głównie sama ze sobą. Taka praca duchowa, przepracowanie wewnętrznego dziecka, pokochanie siebie, zaakceptowanie samego siebie, zostawienie przeszłości, tak? No i zobaczmy, co w energiach ogólnych i zdrowiu, co nam powiedzą karty Lenormand. Już patrzymy. I już patrzymy. Uwaga na sen. Za dużo nie siedźcie też na internecie. No dużo wiadomości też. Może też będziecie się gdzieś przemieszczać, jakieś podróże. E, może właśnie załatwianie dokumentów związanych z posiadłością, z domem. E, no i tutaj może być tak, że e, gdzieś jesteście daleko i po prostu odwiedzicie dom rodzinny. Też tak może być. Może też starsze osoby z rodziny również. No więc tak to wygląda, moi kochani. Jeśli chodzi o wasze zdrowie, to tak jak powiedziałam, uważajcie na sen, poziom cukru, uważajcie również na poziom wody. Pijcie wodę, żeby wam nogi nie puchły. Starajcie się też spacerować, przemieszczać się, ogólnie zrobić może jakieś badania kontrolne, jeśli chodzi o wasz cały organizm, bo dom to może być, mówić o waszym ciele. No i nie siedźcie w domu jak takie miśki, tak? Bo, bo jeszcze zimy nie ma <laughs> i czas korzystać jeszcze z, z tej e, e, pogody, bez względu na to, jaka ona jest, tak? Jeżeli jest możliwość, to po prostu spacerujcie. Może też pojawić się alergia na futrzaki, tak? Ale ogólnie po prostu, e, no tutaj mi się pokazują problemy z chodzeniem, tak? Że albo wam się nie będzie chciało, albo no jakieś problemy mogą być, więc tutaj zwróćcie na to uwagę, może pod tym kątem warto zrobić jakieś badania, tak? No dobra, zobaczmy teraz, jak, jakie są karty rady dla bliźniąt. Bliźnięta, karty rady od pierwszego do dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Karty rady. Pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swymi talentami, zdolnościami ze światem. Taniec, uwalnianie właśnie tych negatywnych energii, poprzez taniec nawet, posłuchać sobie fajnej muzyki, potańczcie, wbijcie się w pozytywną wibrację, tak? No i druga karta rady, już patrzymy, kochani. Karta rady. Wybaczaj sobie i innym, tak? Czyli też przepracowanie przeszłości, zostawienie, pozostawienie. Jak odpuścisz, wybaczysz, to te negatywne energie odejdą i przyjdzie coś nowego, tak? No tak to jest, moje kochane bliźnięta, więc ty, to by było na tyle. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście ja zachęcam do łapek w górę, do komentarzy. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, z kim film rezonuje.
I e, zachęcam do subskrypcji, do Waszej aktywności, bo od tego zależy kolejność nagrywania horoskopów. Ja z kolei życzę Wam udanej dekady miesiąca, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń, wszystkiego to, co najlepsze i dużo zdrowia, tego fizycznego, psychicznego i przede wszystkim tego duchowego, bo w zdrowym ciele zdrowy duch. Także też no, trzeba zadbać o swoją kondycję, moi kochani. Także jeszcze raz przypominam, wciśnij suba i dzwona, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach, a póki co ściskam Was, buziole. Pa, do następnego razu.